Moje początki, jeżeli chodzi o twórczość, to lata 90. XX wieku. Jako taki młody, młody chłopak pokazywałem te teksty przyjaciołom, kolegom. Czasami się spotykamy i mówią mi, że w dalszym ciągu dysponują tymi tekstami. Ja, prawdę mówiąc, chyba już nie jestem ich ciekaw, ponieważ wydaje mi się, że było im daleko do doskonałości. Pierwszy tekst, co ciekawe, nie był tekstem prozatorskim, był to tekst dramatyczny. Napisałem go mniej więcej na przełomie wieków. Pamiętam, że wysłałem go do Twórczości, do Jerzego Lisowskiego, redaktora naczelnego tego miesięcznika. Jerzy Lisowski odpisał mi po jakimś czasie i napisał, że tekst mu się podoba, natomiast Twórczość z zasady nie drukuje dramatów, w związku z czym powinienem próbować w innym miejscu. Ten tekst po kilku latach ukazał się rzeczywiście w zupełnie innym miejscu, bo na Śląsku, w kwartalniku FART. Natomiast jeżeli miałbym mówić właśnie o początkach, to rzeczywiście zaczynałem od dramatu. Kolejnym etapem jak gdyby mojego wchodzenia w literaturę było spotkanie z Kazimierzem Brakonieckim, olsztyńskim poetą, wówczas dyrektorem Centrum Polsko-Francuskiego, który czytał te moje teksty, te moje pierwsze próbki i zasugerował, żebym się z tymi tekstami zwrócił do Portretu. Ja nie znałem środowiska Portretu, podobnie jak nie znałem środowiska Borussii, którą on reprezentował, ale rzeczywiście posłuchałem jego rady, którą uważam za bardzo cenną i była to rada, która zdecydowanie zmieniła moje przyszłe życie, bo w Portrecie spotkałem swoją przyszłą żonę, spotkałem Mariusza Sieniewicza, spotkałem wiele innych osób, które do tej pory uprawiają literaturę. Pamiętam, że zaproponowałem do publikacji tekst, który nosił tytuł Kiedy woda opada. Był to taki tekst historyczny, który rozgrywał się w ogóle w epoce sumeryjskiej i nijak nie przystawał do młodoliterackiego pisma, jakim był Portret. Mariusz Sieniewicz przeczytał go i zapytał mnie, czy nie dysponuję czymś bardziej współczesnym. Ja oczywiście miałem takie opowiadania i tak też się stało. Po prostu przyniosłem do redakcji na spotkanie opowiadanie. Opowiadanie nosiło tytuł Rzeczy Święte, po czym doniosłem jeszcze kolejne opowiadania i z tego wybraliśmy dwa. I to był właściwie mój literacki debiut. To był rok 2001, w piśmie Portret ukazały się dwa opowiadania, wspomniane Rzeczy Święte i Chłód. Chłód traktował o relacjach młodego chłopca, któremu umiera babka. Babka była osobą, która go wychowywała. Po śmierci najbliższej osoby ten człowiek musi nagle bardzo szybko dojrzeć, przewartościować swoje myślenie o świecie i te krótkie opowiadanie właściwie o tym traktuje. Z kolei Rzeczy Święte to historia dwóch młodych mężczyzn, którzy po otwarciu granic w latach 90. wyruszają na zachód. Jest to ich pierwszy wyjazd, nie są kompletnie przygotowani na zderzenie ze światem zachodnim. Wynikają z tego różnego rodzaju perypetie, wiele zawodu, wiele rozczarowań i zawiedzionych jakichś takich nadziei. I to były jak gdyby moje początki pisarskie. Rok później, w roku 2002, zadebiutowałem już książkowo. To był zbiór opowiadań, w którym te wspomniane opowiadania się znalazły, plus kilka innych. Zbiór ten nosił tytuł Leze i wyszedł w serii portretu. Była to druga seria pisma, właściwie serii literackiej przy wydawnictwie Portret, bo też było takie wydawnictwo. Razem ze mną debiutowało tam kilku bardzo dobrych autorów, między innymi Piotr Siwecki, Arkadiusz Łuba, że tylko te osoby wymienię w tym momencie. I to bym określił jako taki czas jak gdyby formowania się mnie jako twórcy. Gdybym miał wskazać miejsce, które jak gdyby jest dla mnie miejscem najważniejszym, jeżeli chodzi o moją działalność pisarską, no to z pewnością jest to Olsztyn, ale też moje rodzinne miasteczko, czyli Jeziorany. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że pierwsze trzy książki, które napisałem, mam tu na myśli Lezę, ten zbiór opowiadań, o którym wspominałem wcześniej, nowelę Dłużyzny oraz pierwszą powieść Pogrzeby. Więc akcja tych powieści, tych książek toczy się właśnie w Jezioranach, na warmińskiej prowincji.
Natomiast już później akcja tych moich utworów przenosi się tutaj do Olsztyna oraz na Warmię. Napisałem tych książek już całkiem sporo, więc wydaje mi się, że jestem upoważniony do tego, żeby mówić, że jestem twórcą bardzo silnie związanym z regionem, bo zarówno moja trylogia kryminalna, która wyszła kilka lat temu, jak i Mistrzostwo Świata, które teraz właśnie zostało wznowione, jak i wiele, wiele innych książek. Ich akcja rozgrywa się właśnie w Olsztynie, więc na pewno Olsztyn jest tym miejscem, które mnie tutaj ukształtowało, o którym lubię pisać, w którym lubię przebywać, w którym mam swoje ulubione miejsca i który moim zdaniem jest miejscem bardzo atrakcyjnym do snucia powieściowych fabuł. Wydaje mi się, że twórca, artysta z definicji powinien być wyposażony w jakąś taką umiejętność zachwycania się rzeczami, nie tylko tymi wzniosłymi, wielkimi, ale również przyglądaniu się rzeczom małym, takim nieoczywistym, które gdzieś tam w codziennym biegu nam umykają. Ja również jestem taką osobą, bo lubię obserwować zarówno sytuacje, które dzieją się między ludźmi, które powodują różnego rodzaju wzruszenia, różnego rodzaju zachwyty. Wzruszam się, kiedy widzę dobry film, kiedy widzę znakomitą grę aktorów. Ogarnia mnie wzruszenie, kiedy pójdę do Teatru Jaracza, obejrzę dobry spektakl. Kiedy widzę aktorów, którzy doskonale wykonują swoją pracę. Wzruszam się na wystawie w BWA i tak mógłbym wymieniać wiele, wiele innych miejsc. Chcę powiedzieć, że nie da się uprawiać tego zawodu bez odpowiedniej wrażliwości. Wolność. Wolność jest myślę, że na równi z pojęciem nadziei, czymś dla mnie bardzo ważnym, jeżeli nie najważniejszym. O wolności mówimy teraz bardzo dużo. Mówimy o wolności w kontekście różnego rodzaju wykluczeń. Mam tu na myśli wykluczenia ze względu na orientację seksualną, na poglądy polityczne, Na wiele, na wiele innych rzeczy, chociażby na wykluczenie ekonomiczne. Więc wydaje mi się, że o tej wolności nigdy, nigdy nie jest mówić za mało, że trzeba ciągle o tę wolność się upominać. Trzeba zwracać się do klasy politycznej, żeby szanowała tę naszą wolność, żeby nam jej nie odbierano na jakiejkolwiek płaszczyźnie, bo myślę, że bez tej wolności jak gdyby nie możemy funkcjonować w pełni. Jeżeli natomiast mam mówić o sobie jako twórcy, o mojej wolności, myślę, że ja sobie tę wolność wywalczyłem, bo jeżeli ja przyglądam się temu, jak wygląda współczesny rynek książki, widzę swoich kolegów, koleżanki po piórze, którzy tworzą literaturę, którą ja bym określił jako literaturę produkcyjną, gdzie widzę nadmiar tych tekstów, gdzie widzę mnóstwo jak gdyby zaangażowania w tę sferę niekoniecznie literacką, to myślę, że ci ludzie w pewnym sensie są nieszczęśliwi, ponieważ im tę wolność pisania odebrano, że skupili się na tej stronie materialnej, natomiast wolność twórcy gdzieś została zatracona. Ja tego bardzo pilnuję, aby tę wolność mieć. Piszę wtedy, kiedy mam taką potrzebę, wybieram tematy być może niezbyt chodliwe wśród twórców, natomiast są to tematy moje, które, że tak powiem, wychodziłem, które mnie interesują, zajmują i o których mam nadzieję, że piszę w sposób zajmujący. Ludzie. Bez ludzi właściwie działalność pisarska większego sensu nie ma. Uważam, że ludzie są takim paliwem, to oni jak gdyby determinują pisanie, przynajmniej moje pisanie. Lubię ludzi słuchać, lubię ludzi podpatrywać, lubię patrzeć, jak się zachowują w różnych sytuacjach. Lubię słuchać ich języka, to jest dla mnie bardzo ważne, jak ludzie mówią. Interesuje mnie, co z tego wynika. Oczywiście ludzie to też na pewno jacyś tacy moi mistrzowie, jeżeli chodzi o literaturę, bo jak każdy twórca mam takich idoli i z pewnością, gdybym miał powiedzieć o pisarzu, który jest dla mnie szczególnie ważny, no byłby to Wiesław Myśliwski, pisarz, jak to kiedyś o nim się wyraził krytyk Dariusz Nowacki, pisarz olimpijski, który zdecydowanie wystaje ponad resztę twórców.
Uwielbiam jego frazę, uwielbiam język, którym się posługuje i też umiejętność opowiadania, takiego nieśpiesznego opowiadania o ludzkim losie, bo ludzki los to jest główny temat jego twórczości. Więc byłby to Wiesław Myśliwski. No i też ludzie to moi czytelnicy, więc muszę tych czytelników szanować, bo w moim przypadku moje pisarstwo polega na tym, że ja stosuję taki system dwupolowy, tak bym powiedział, bo pisuję zarówno powieści psychologiczne, jak również powieści sensacyjne i siłą rzeczy czytelnicy tych pierwszych książek niekoniecznie będą chcieli sięgać po te drugie i odwrotnie. Więc muszę pisać też w określony sposób, taki, który będzie atrakcyjny zarówno dla tych pierwszych, jak i dla drugich. Wynikają z tego czasami jakieś takie nieporozumienia, bo ci, którzy przeczytali chociażby powieść Rausch, nie będą do końca usatysfakcjonowani, kiedy sięgną po moją trylogię kryminalną, bo się spodziewają czegoś innego. Więc z takimi rzeczami też muszę się mierzyć, muszę o nich mówić czasami na spotkaniach autorskich, tłumaczyć, ale to wszystko jest wpisane jak gdyby w moją działalność pisarską, ja sobie zdaję z tego sprawę. Nie ja pierwszy jak gdyby stoję przed tego typu wyzwaniami i z drugiej strony bardzo mi się to podoba, bo poszerza też krąg moich odbiorców, tych ludzi czytających moje książki. Myślę, że byłoby znacznie mniej, gdybym w ten sposób też nie eksperymentował. Warsztat. Z warsztatem jest tak, że staram się nie być niewolnikiem jednej formy. To znaczy to, co napisałem, bardzo się od siebie różni, bo jeżeli przyjrzymy się debiutanckiemu zbiorowi opowiadań Leze i popatrzymy na to, co powstawało później, to wyraźnie widać, że każda z tych książek jest zbudowana zupełnie inaczej, bo po tych pierwszych opowiadaniach przyszła pora na taką powieść krótką, Dłużyzny, która już jest pisana zupełnie innym stylem. Jest ona pisana szykiem przestawnym, zdania są bardzo długie, skomplikowane. Jeszcze inaczej wyglądają Pogrzeby. Moja pierwsza powieść tak naprawdę, która jest przypowieścią, jest zbudowana w dużej mierze z dialogów, takich rozmów polsko-polskich. No czemuś to oczywiście służy.
I mógłbym tak wymieniać i wymieniać, no chociażby tutaj przywołane wcześniej trylogia kryminalna, czy powieść historyczna. Również po taki gatunek sięgnąłem. Mam tu na myśli książkę pod tytułem Rausch. Staram się, żeby te teksty się od siebie bardzo różniły, żebym nie był zaklasyfikowany jako autor, który pisze w sposób przewidywalny, typowy, którego można postawić na określoną półkę. I tak na przykład teraz jestem na etapie pisania tekstu dramatycznego, więc to będzie jeszcze coś innego w tym moim dorobku pisarskim. Wspominałem na wstępie, kiedy padło pytanie o miejsce, wspominałem w tym momencie o moich rodzinnych Jezioranach, o mieście, w którym spędziłem wiele lat życia. Przyglądam się temu miejscu pod różnymi kątami, to znaczy napisałem książkę, która jest opowieścią taką inicjacyjną, która rozgrywa się w latach 80. Napisałem książkę, która rozgrywa się już nieco później. Natomiast nigdy nie sięgałem wcześniej do czasów bardzo odległych, do czasów, kiedy na tych terenach mieszkali jeszcze Niemcy. I w pewnym momencie zdecydowałem się na napisanie takiej książki. Ta książka nosi tytuł Rausch. Akcja tej książki toczy się w roku 40., właśnie w Prusach Wschodnich. I przeczytam Państwu niewielki fragment, który traktuje o Jezioranach, do których mój bohater też dociera. Więc jest to taka ciekawostka i takie spojrzenie na to miejsce z jeszcze innej perspektywy, z perspektywy młodego SS-mana, który wykonuje zadanie, które polega na przygotowaniu transportu ludzi, którzy zostaną poddani eutanazji. Zaczął się marzec. Śnieg w promieniach słońca spływał z pól, odsłaniając zgniłą trawę. Zsuwał się do koryt rzek i jezior pokrytych cienką błoną lodu. Spod brudnego śniegu wyłaziły kocie łby, które lśniły od wody wypełniającej szczeliny między kamieniami. Nad drogą unosiła się parująca mgiełka. Rausch zasunął szybę, natychmiast poczuł w nozdrzach wiatr, będący mieszaniną ciepłego żwiru, mokrej kory i korzeni zbóż pleśniejących w ciężkiej ziemi. Na horyzoncie widział dzikie zwierzęta, które opuściły lasy. Pyskami przy ziemi szukały pożywienia. Nad nimi przemieszczały się chmury ptactwa. Były czarne i skrzekliwe.
Wiatr spychał je nad jeziora. Uparcie walczyły z nim o lepsze miejsce. Żerowisko znajdowało się na polach. Rausch również poczuł głód. Przed sobą zobaczył migającą w słońcu wieżycę gotyckiej świątyni przykrytej czerwoną dachówką. Pod nią rozłożyło się kilkutysięczne miasteczko. Potem zapanował mrok. Dochodziło południe, popielate chmury wylazły zza lasu rozłożonego na widnokręgu i oblepiły całą okolicę. Zaczął padać drobny deszcz ze śniegiem. Rausch minął tablicę z napisem Seeburg. Wjechał na Adolf-Hitler-Strasse, obsadzoną drzewami, za którymi były ładne, dobrze utrzymane domy z ogrodami. Ciągnęły się po obu stronach wybrukowanej ulicy aż do rynku. Wcześniej minął duży budynek, mogący być siedzibą szpitala miejskiego albo szkoły, pałacyk mieszczący siedzibę poczty. Przejechał niewielki most z zaporą wodną i dotarł na rynek. Po lewej był budynek ratusza z wieżą zegarową. Obok mieściła się stacja benzynowa niejakiego Dietricha. Na placu stało kilka samochodów i wozy konne. Zwierzęta okryto derkami. Znudzone konie trzymały łby przy bruku, gdzie wysypano im słomę. Rausch dostrzegł budynek z wymalowanym na białej elewacji napisem Hotel Neubauer. Zostawił Adlera przed wejściem na wysokości drogerii między bezładnie ustawionymi furmankami i bryczkami, a potem skierował kroki do głównego wejścia. Liczył, że musiała w nim być jakaś restauracja. Szybko wbiegł do środka. Nie mylił się.